Karolina Dziurdziewska, dzień dobry. Witam w pierwszym serwisie informacyjnym TV Środa. Zapraszam na zestawienie materiałów z zeszłego tygodnia. O problemie porzuconych dzieci, które przez wiele miesięcy przebywają na oddziale neonatologicznym, mówili przedstawiciele zarządu Średzkiego Szpitala oraz lekarze w nim pracujący.
Spotykamy się dzisiaj w dość trudnej dla nas sprawie.
O problemie porzuconych dzieci, które przez wiele miesięcy przebywają na oddziale neonatologicznym, mówili dziś przedstawiciele zarządu Średzkiego Szpitala i lekarze w nim pracujący.
Głos trochę rozpaczy, ponieważ
Tylko przez ostatnie 2 lata na średzkim oddziale przebywało 6 takich dzieci. Teraz już prawie 10 miesięcy przebywa tu Patrycja. Lekarze, choć dokładają wszelkich starań, by zapewnić jak najlepszą opiekę nad nimi, nie mają wątpliwości, że ma to ogromne konsekwencje dla dziecka.
Jedna z naszych pacjentek, która przebywała u nas na oddziale prawie 10 miesięcy, miała objawy choroby sierocej, którą widziałam po raz pierwszy w życiu. To dzieciątko w nocy przez sen siadało, zaczynało się kołysać i bardzo głośno krzyczało, było trudne do utulenia. No myślę, że jakby to mówi samo za siebie.
Zarząd szpitala nie ma wątpliwości, że taka sytuacja niejednokrotnie jest związana z opieszałością instytucji rządowych. Problemy pojawiają się już na szczeblu sądowym. Dalej sytuacji nie potrafią zaradzić powiatowe centra pomocy rodzinie.
uważamy, że jeżeli widzimy sytuację, że można wydać decyzję w 2 tygodnie, to niech ona będzie w 2 tygodnie, niech to prawnie będzie unormowane tak, że będzie jasno wiadomo, który sąd ma się tym zająć, a bez przekazywania dokumentów, jak już zaczął jeden, to niech on dokończy, niech to będzie w 2 tygodnie, to w większości naszych przypadków znacznie by skróciło ten czas. Przede wszystkim decyzja. Druga rzecz, żeby wszystkie świadczenia socjalne, które mogłyby kusić w procesie tym sądowym wydłużania tej całej procedury, żeby one zostały zamrożone, żeby nie było pokusy, żeby nikomu się nie chciało przedłużać tej procedury, która i tak już trwa bardzo długo. A trzecia sprawa to kwestia pozyskiwania tych rodzin zastępczych, adopcyjnych, żeby ten status tych rodzin adopcyjnych był też, żeby mogli być tymi rodzinami zastępczymi, żeby rozszerzyć, żeby przede wszystkim też oczywiście budowanie, czy te ośrodki, gdzie powinny te dzieci trafić, ale te rodziny nawet, to wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to jest coś lepszego niż taki ośrodek.
Szpital niejednokrotnie finansuje pobyt porzuconego lub odebranego dziecka z własnego budżetu. Jednak, jak podkreślają jego przedstawiciele, to nie pieniądze są najważniejsze, ale by dziecko znalazło dobry dom.
Mieliśmy taki czas, że to jednoczasowo były te dzieci, także nie jedno, a dwoje, troje. Zwłaszcza w 23 roku tak mieliśmy.
No, zajmujemy się, opiekujemy, kupujemy zabawki, ubranka, to tak się to odbywa. No, szczęśliwie jedna z naszych położnych została mamą. To też sukces naszego szpitala.
Władze szpitala w Środzie oczekują zmiany przepisów, które wyeliminują sytuacje, w których dziecko przebywa długi czas na oddziale szpitalnym, ponieważ tak długo poszukiwana jest dla niego rodzina zastępcza.
Średzianie wzięli udział w licytacji przedmiotów, z których dochód będzie przeznaczony na hospicjum imienia Piotra Króla w Środzie Wielkopolskiej. To funkcjonuje od roku. Sprawdziliśmy, ile pieniędzy udało się zebrać podczas wydarzenia i na co zostaną przeznaczone.
Ktoś z Państwa podbija? 500 zł po raz drugi, ostatnia szansa. Mamy 600. Dziękuję bardzo. Mamy 600 zł.
Tego wieczoru średzianie byli bardzo hojni. Wzięli udział w licytacji przedmiotów, z których dochód był przeznaczony na hospicjum imienia Piotra Króla, które od roku działa w Środzie Wielkopolskiej.
Ostatnio jak się widzieliśmy, jeszcze nie działało, ale od końca października ubiegłego roku nasze średzkie hospicjum już działa i pomagamy w nim naszym chorym i ich rodzinom.
W sumie podczas wydarzenia Głosy dla hospicjów udało się zebrać ponad 50 tysięcy złotych z licytacji i blisko 9 tysięcy złotych z cegiełek.
No, dla mnie jest to działalność jak najbardziej pożądana i potrzebna. Natomiast no, i przedsięwzięcie budowlane i teraz działalność hospicjum jest no, na jak najwyższym poziomie.
Pieniądze te zostaną przeznaczone na urządzenie ogrodu wokół hospicjum i zaaranżowanie tzw. małej architektury. Dzięki tej inwestycji pacjenci tam przebywający będą mogli przebywać tam w jeszcze lepszych warunkach.
Bardzo dużo pracy było włożone w to, żeby to hospicjum mogło powstać. Bardzo duże zaangażowanie społeczne, ogromne zaangażowanie stowarzyszenia na czele z panią prezes, dziesiątki, a może i setki zbiórek.
Się nie zajmie, tylko myśli o Einsteinie.
Gwiazdą wieczoru był znany artysta Piotr Polk.
Itd. Itp. Itd. Itp.
W Środzie będzie nowe, kryte lodowisko. Sprawdziliśmy, czy obiekt jeszcze w tym roku zostanie oddany do użytku.
Lodowisko zaplanowane jest na dolnym boisku treningowym przy ulicy Sportowej 12, powiedzmy bliżej torów.
Chodzi o to miejsce. Najpóźniej za 2 lata pojawi się tu taki obiekt.
Powstanie nowy obiekt lodowiska średzkiego, który będzie, myślę, że takim powiedzmy obiektem wielofunkcyjnym i na dobrą sprawę wielosezonowym, także Zimą będzie wykorzystywane jako lodowisko, latem będą wykorzystywane jako, powiedzmy, inne sporty, między innymi też wrotkowisko.
Obiekt będzie miał powierzchnię około 1300 m2. Będzie składał się z części socjalno-technicznej i sportowej. Będzie w całości ogrzewany elektrycznie, powstanie przy nim mini farma fotowoltaiczna.
Gmina uzyskała dofinansowanie w kwocie połowy kwalifikowalnych kosztów. Na dzień dzisiejszy, na opracowanie tej dokumentacji planujemy koszty na poziomie około 7 milionów złotych, z czego dofinansowanie to jest połowa tej kwoty.
Obiekt z pewnością będzie dopełnieniem oferty sportowej w Środzie Wielkopolskiej.
Ubogaca to przynajmniej w okresie zimowym całą tą ofertę sportową, jaką tutaj dedykuje dla mieszkańców gmina, ale też przez to, że budynek będzie w takiej technologii zamkniętej, będzie budynkiem ocieplonym, będzie to lekka hala, będzie mógł służyć też w tym okresie pozasezonowym, czyli poza sezonem zimowym, do trenowania innych sportów.
Ci, którzy już myślą o łyżwach, nie będą musieli czekać 2 lata, aż powstanie nowe lodowisko. Te w tym roku będzie zlokalizowane prawdopodobnie na terenie stadionu lekkoatletycznego przy ulicy Kosynierów.
Jest tam rozbudowana infrastruktura pod kątem parkingów i, powiedzmy, i komunikacji miejskiej, więc myślę, że to jest akurat dobra, dobra lokalizacja.
Lodowisko zacznie działać prawdopodobnie od grudnia, jednak w dużej mierze będzie to uzależnione od temperatury powietrza.
Uczniowie z francuskiej miejscowości Vitré przebywali w Środzie Wielkopolskiej. Gościli ich uczniowie i nauczyciele z Liceum Ogólnokształcącego. To już kolejna wymiana zorganizowana przez Średzkie Liceum.
To są uczniowie z Vitré, z liceum Vitré. Od 30 lat przeprowadzamy wymiany uczniowskie. To jest 14. wymiana, a de facto 27. spotkanie, bo to zawsze jest przyjazd do nas i wyjazd do Francji. Także po 7 latach, wiadomo, była pandemia i udało nam się w tym roku taką wymianę zorganizować. Przyjechało 25 uczniów i 3 nauczycielki z Francji. Śpią oczywiście wszyscy u rodzin, czyli u swoich partnerów tutaj z Polski. Także tutaj też ogromne podziękowania dla wszystkich rodzin, bo naprawdę mają dodatkowego członka rodziny przez kilka dni. Także naprawdę wielkie dla nich podziękowania za to zaangażowanie.
Tematem projektu był sport, a konkretnie etyka w sporcie, więc nasi uczniowie przede wszystkim zajmowali się tym tematem. Mieli możliwość wzięcia udziału w wykładzie online z profesorem Johnem Gleavesem z University State of California Fullerton, a oprócz tego mogli odwiedzić stadion Lecha. Natomiast oprócz rzeczy związanych typowo z tematem sportu, brali udział również w innych aktywnościach integracyjnych, brali udział w ognisku, Jeździli konno, mogli wypróbować różnego typu aktywności sportowe, no ale przede wszystkim integrowali się ze swoimi rówieśnikami z Polski.
To nie jest pierwsza wymiana w tym roku oczywiście. Od 3 tygodni gościmy uczniów i najpierw ze Szwajcarii, to była wymiana zorganizowana przez Starostwo Powiatowe, ale 35 rodzin od nas z liceum gościło Szwajcarów. I zakończyliśmy też tydzień temu wymianę z Niemcami, zaprzyjaźnioną szkołą z Niemiec. Także de facto mieliśmy 3 tygodnie wymian międzynarodowych i prawie 80 rodzin było zaangażowanych właśnie w tą wymianę. I należy też podkreślić, że dużą wagę przykładamy też do tego, żeby uczniowie chodzili na lekcje, także to nie była tylko zabawa, to nie było tylko poznawanie miasta, powiatu, okolic, ale również poznawanie naszego systemu edukacji, takich wspólnych lekcji, wspólnego przebywania. Także no, wymiar tych wymian, <laughs> że tak się wyrażę, jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki.
Rozmawiamy, spotykamy się całą grupą, wszyscy znajomi wychodzą, rozmawiamy ze sobą, dzielimy się jakimiś właśnie doświadczeniami, jak to u nas wygląda, kultury poznajemy swoje. No jest to dla nas też takie zderzenie z inną kulturą, jest to dla nas coś zupełnie nowego, ale są to ludzie w naszym wieku, więc są podobni, więc raczej się dogadujemy.
A wczoraj na przykład się dzieliliśmy swoją muzyką, my im trochę puściliśmy swojej, oni nam puścili naszej. No i taka ta wymiana jest, to jest taka bardziej... To nie jest takie dzielenie się typowo, tak powiedziałbym, turystycznie, tylko to jest takie właśnie takich mieszkańców dla mieszkańców, coś w tym stylu właśnie.
Tegoroczna Noc Zawodowców odbyła się w Średzkim Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Środzie Wielkopolskiej. Była to niesamowita okazja do zapoznania się z ofertą firm, szkół i instytucji związanych z rynkiem pracy.
Tegoroczna Noc Zawodowców odbyła się w Średzkim Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Środzie Wielkopolskiej. Była to niesamowita okazja do zapoznania się z ofertą firm, szkół i instytucji związanych z rynkiem pracy.
Zaprosiliśmy w związku z tym, ponieważ jest to promocja zawodów, zaprosiliśmy pracowników, pracodawców, rzemieślników i zaprosiliśmy również szkoły z powiatu wrzesińskiego, śremskiego, żeby przedstawiły swoje zawody.
Tego typu wydarzenie nieprzypadkowo zorganizowano w Środzie Wielkopolskiej.
W naszych szkołach, szczególnie tutaj w centrum oraz w zespole szkół rolniczych, kształcimy w wielu zawodach, w zawodach, które są przydatne, które Absolwenci znajdują pracę.
Dzisiaj w świecie liczą się umiejętności zawodowe głównie. Dzisiejszy młody człowiek musi być nakierowany na to, żeby te umiejętności zdobywać, bo jak patrzymy na rynek pracy, to na rynku pracy dobrze płatne zawody to są te, które wiążą się właśnie z tymi umiejętnościami.
Coraz więcej młodych osób wybiera kształcenie w szkołach zawodowych. Potwierdzają to statystyki prowadzone przez Wielkopolskie Kuratorium Oświaty i instytucje oświatowe.
Jest zdecydowanie progres, szkoły są coraz lepiej wyposażone, uczniowie mają możliwość wyjazdu na staże za granicę, kształcą się u naszych pracodawców tutaj polskich, także naprawdę obserwujemy duży rozwój szkolnictwa zawodowego.
Jesteśmy szkołą, w której uczeń ma status pracownika młodocianego. Oni mają podpisane umowy z zakładami pracy i uczą się pod okiem rzemieślnika, fachowca. My dajemy tak zwaną wiedzę głowy, czyli kształcimy teoretycznie, natomiast wiedzę ręki uczą się uczniowie w zakładach pracy.
Widzę corocznie wzrastające liczbę uczniów zainteresowanych generalnie kształceniem zawodowym. Przede wszystkim taką różnicę widzę w technikum.
Sami uczniowie są coraz bardziej świadomi, że wybór zawodu powinien być związany z ich predyspozycjami i upodobaniami.
Jest to bardzo ważne, ponieważ dzięki temu możemy się rozwijać, możemy znaleźć to, co lubimy, no i co nas fascynuje, prawda? Bo jest takie przysłowie, najlepiej pracować to, co się lubi. Robić to w pracy, co się lubi, prawda?
Podczas wydarzenia można było porozmawiać z doradcą zawodowym. Ci nie mają wątpliwości, że młodzież ma dziś ogromne możliwości przygotowania się do wyboru odpowiedniego dla siebie zawodu.
Jest bardzo dużo instytucji, które zajmują się wsparciem. Przede wszystkim doradca zawodowy w szkole podstawowej jest pierwszą taką osobą, do której może się zwrócić z pomocą, ale również my, czyli Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Poznaniu, jest taką jednostką, jesteśmy jednostką organizacyjną Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, w której też udzielamy pomocy.
Wydarzenie było zorganizowane dla uczniów, którzy stoją przed decyzją wybrania swojej drogi zawodowej.
Kultura na najwyższym poziomie. W Gminnym Ośrodku Kultury w Zaniemyślu zagrali znakomici muzycy z Filharmonii Poznańskiej. Była to inauguracja sezonu kulturalnego w gminie Zaniemyśl. Sprawdziliśmy, jakie wydarzenia czekają na mieszkańców jeszcze w tym roku.
Kultura na najwyższym poziomie. W Gminnym Ośrodku Kultury w Zaniemyślu zagrali znakomici muzycy z Filharmonii Poznańskiej.
Zaczniemy od Divertimento Mozarta. Później posłuchają Państwo utworu Marka Sevena, współczesnego kompozytora żyjącego jeszcze, może mniej znanego, ale związanego na początku swojej działalności z Filharmonią Poznańską, dlatego jego utwór wybraliśmy i zakończymy kwartetem amerykańskim Antonina Dvořáka.
Koncert Filharmonii Poznańskiej zainaugurował sezon artystyczny w Zaniemyślu. Sala Goku była wypełniona po brzegi.
Będzie bardzo klasycznie, ale też klasyka nowoczesna. Myślę, że coś, czego zaniemyska publiczność na pewno dawno nie widziała. No i oczywiście będzie to muzyka na najwyższym poziomie, wykonana przez wspaniałych artystów.
Władze gminy Zaniemyśl chcą i będą inwestować w tego typu wydarzenia. Podobne koncerty będą organizowane cyklicznie.
Wszyscy dzisiaj potrzebujemy kultury. Kultura naprawdę jest czymś w życiu człowieka, co jest bardzo ważne, co uduchawia go, co powoduje, że życie, empatia jest czymś więcej niż tylko po prostu tymi słowami.
Sezon kulturalny w gminie Zaniemyśl w tym roku zapowiada się niezwykle ciekawie.
Na pewno w przyszły weekend zapraszamy na festiwal podróżniczy. Pod koniec października kabaret Trzecia strona medalu. A potem już będziemy się kierować ku świętom. Na pewno będzie jarmark w tym roku, jak zwykle. Być może uda się go zrobić w trochę innej odsłonie. Na pewno świąteczne koncerty, a potem zobaczymy w nowym roku.
Gmina Zaniemyśl w poprzednich latach zorganizowała wiele wydarzeń kulturalnych również w plenerze. Doskonałym miejscem jest odświeżony Zaniemyski Amfiteatr.
W Zespole Szkół Rolniczych odbył się pierwszy wielkopolski zlot klas wojskowych. W zlocie udział wzięło blisko 200 uczniów z 6 klas.
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości kadet Piotr Zaworski melduje klasy wojskowe na uroczystej zbiórce z okazji pierwszego zlotu klas mundurowych województwa wielkopolskiego.
Do Środy Wielkopolskiej zjechali uczniowie 6 klas wojskowych z Wielkopolski.
Odbywa się pierwszy w Wielkopolsce zlot klas wojskowych w naszej szkole zorganizowany. Będziemy tutaj gościć wielu szefów jednostek wojskowych, ale także policji, straży pożarnej.
Ten zjazd jest szczególnie cenny dla uczniów, których pasją jest wojskowość.
Takie spotkania na pewno dają mi poznanie innych klas, jakby jak u nich to wygląda, jak to funkcjonuje. No i zobaczyć po prostu takie różnice między tym, co my robimy, a jak oni funkcjonują.
Podczas zjazdu odbywa się wiele zajęć i ćwiczeń, dzięki którym młodzież zyska nowe umiejętności.
Będą zajęcia terenowe, będą zajęcia teoretyczne, zapoznają się z budową dronów, będą odbywać się strzelanie na strzelnicy wirtualnej, poznają budowę broni i szereg, szereg innych jeszcze atrakcji mają tutaj zapewnionych.
W pierwszym wielkopolskim zjeździe klas wojskowych bierze udział około 200 uczniów.
Czworo młodych, utalentowanych muzyków otrzymało nagrodę burmistrza Środy Wielkopolskiej za wybitne osiągnięcia. Jaką mają receptę na sukces? Posłuchajmy.
Antoni Kaczmarek gra na fortepianie już kilka lat. Dzięki ciężkiej pracy zdobył wiele nagród i wyróżnień. Pomimo tak młodego wieku doskonale już wie, jaka jest recepta na sukces.
Na pewno trzeba dużo ćwiczyć, zaczynać od łatwych utworów, na przykład od gam i pasaży, a potem już to idzie łatwiej, ćwiczyć palce.
Receptę na sukces zna także troje innych młodych średzian, dla których muzyka jest prawdziwą pasją. Cała czwórka została wyróżniona i otrzymała nagrodę burmistrza Środy Wielkopolskiej.
Będziemy przyznawać nagrody dla dzieci, które są uzdolnione muzycznie, które biorą udział w wielu koncertach, przeglądach, zdobywają najwyższe laury i nagrody. To są 4 nagrody w tym roku.
Młodych średzian łączy prawdziwe zamiłowanie do muzyki.
U mnie to się zaczęło tak, że mój brat zaczął grać na gitarze i ja pomyślałam, że też byłoby fajnie grać na gitarze i zaczęłam grać na gitarze i takim sposobem jeździmy na konkursy różne.
Bo to mi sprawia dużo szczęścia i no po prostu lubię mocno grać na gitarze.
Trzeba przede wszystkim sumiennie, regularnie ćwiczyć. Przede wszystkim trzeba też słuchać się rad nauczyciela i podchodzić poważnie do tego.
Podziękowania otrzymali także nauczyciele młodych średzkich talentów. Ci nie mają wątpliwości, że sam talent nie wystarczy.
Dużo zależy od osobowości ucznia, od jego ciężkiej pracy przede wszystkim, bo talent to tak naprawdę 10%, a 90% to jest właśnie ta praca ciężka. I myślę, że laureaci, którzy otrzymali nagrody, potwierdzają właśnie, że ciężka praca popłaca i są tego efekty.
Uroczystość, podczas której odbyło się wręczenie nagród, odbyła się w Bibliotece Publicznej w Środzie Wielkopolskiej.
Bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wiadomości w TV Środa.